No dobrze, kochana, czy chciałabyś jakoś to podsumować?
Ach, chciałabym podsumować, że, e, mam nadzieję, że było to dla widzów, e, jakoś, e, w miarę strawne i, i jasne. Starałam się przekazać, e, w taki dość prosty sposób. Nie jestem jakimś takim starym wyjadaczem astrologicznym, co mu-, ale myślę, że to też jest o tym, że mam... Zniknęłaś mi. O.
Ewidentnie pierniczysz głupoty. <laughs>
Czemu zniknęłaś znowu?
Bo telefon dzwonił, wiesz?
Aha, naprawdę?
No, naprawdę. To się nazywa przerywanie pierniczenia głupot. Co to ma być, że ty nie jesteś jakimś tam starym wyjadaczem? Jak ty jesteś prastarą energią? No błagam cię, co to ma być? Sabotaż automatycznie na wizji?
No dobra, to inaczej zakończymy. To bym chciała powiedzieć na zakończenie.
Najpierw to odwołaj, wymaż i w to miejsce wsadź coś dobrego dla siebie.
E, jestem prastarą mądrością z gwiazd. Aż czuję wzruszenie. No.
No widzisz?
Jestem. Um.
A ja jestem lustrem prawdy i przy mnie wychodzi to, co prawdziwe z człowieka. Także tada!
Dokładnie. <laughs> Dokładnie. Więc